Cześć, z tej strony Zuzanna, a to są moje książki i zapraszam Was na recenzję piątego tomu serii o Bridgertonach, czyli historii Eloise. Dobra, zanim przejdziemy do właściwej recenzji, jeszcze kilka wiadomości. Już wróciłam z mojej podróży poślubnej, zmieniłam stan, yy, wiecie, społeczny, upgrade. No i teraz, że tak powiem, w trakcie przechodzenia batalii ze zmianą nazwiska i tak dalej, no ale już wracamy do książek, do wszystkiego tego, co uwielbiam najbardziej. W trakcie podróży poślubnej przeczytałam dwie książki i zaczęłam trzecią, także trochę materiału na to, żeby o jakichś fajnych książkach porozmawiać mam. No i żeby dopełnić po prostu tej historii, już zamknąć, że tak powiem, te przerywniki na kanale, no to dzisiaj o historii miłosnej, bo chyba ona najbardziej do tego wszystkiego pasuje, prawda? No więc rzeczywiście w trakcie podróży poślubnej wzięłam ze sobą piąty tom Bridgertonów. Ta seria naprawdę zaskakująco mi odpowiada. No i muszę przyznać, że wzięłam tą książkę właśnie tylko dlatego głównie, że miałam jako jedyny romans taki dostępny. Stwierdziłam, że podróż poślubna to jest jednak spoko czas, żeby wziąć ze sobą jakąś powieść romantyczną. No i słuchajcie, moje niskie oczekiwania zostały po prostu no naprawdę no przewyższone po prostu. Nie spodziewałam się, że znajdę w środku aż tak wspaniałą treść, taką historię, która mnie aż tak zainteresuje, aż tak wciągnie. Bo przeczytałam tę książkę na przestrzeni dwóch dni i czytałam ją po prostu non-stop, jak tylko nie zwiedzaliśmy. Także no najpierw kilka słów o tym, co w środku. To jest historia Eloise, czyli piątego w kolejności Bridgertona. Ona jest bardzo inna od pozostałych historii miłosnych, jakie mamy w tej serii, co mi się niezmiernie podobało, dlatego że Eloise jest w, na początku tej historii, ma już dwadzieścia osiem lat, a ja pamiętam, że jesteśmy w dziewiętnastym wieku w Wielkiej Brytanii, w, że tak powiem, w elicie Wielkiej Brytanii. No i to jest staropanieństwo, moi drodzy. Ma dwadzieścia osiem lat, odmówiła mm, sześć propozycji małżeństwa wcześniej. No i w momencie, kiedy jest ślub jej najlepszej przyjaciółki Penelope z Colinem, no to ona zaczyna odczuwać taką taką potrzebę, że jednak nie chce iść przez to życie sama i że jednak może chciałaby rzeczywiście tego męża mieć. No i po tym, jak jej kuzynki, jej kuzynka umiera, to ona napisze list z, z kondolencjami do jej męża, który tam jest dwa lata od niej starszy, ma na imię Filip. I w ten sposób zaczyna się ich wymiana korespondencji, która trwa przez rok. I rzeczywiście oni tam się tymi listami wymieniają, coraz więcej się o sobie dowiadują i tak dalej. I w końcu ona znajduje jakiegoś mężczyznę, który jest w ogóle, którym ona jest osobiście zainteresowana. No i później ona postanawia uciec z Londynu i pojechać do niego, bo on ją tam zaprosił, żeby może jednak wzięli ten ślub, się poznali tak na żywo i tak dalej. No i ona jedzie na tą wieś brytyjską poznać tego Filipa, że tak powiem, nawet wiecie, jest takiej delikatne emocje, ponieważ ona gdzieś tam ucieka z tego Londynu, nikt nie wie, że ona jedzie. I w tym momencie się w zasadzie ta właściwa historia zaczyna. Trochę więcej o tym Filipie, o tym jej Filipie. Też jest dużo bardzo ciekawym, ciekawą postacią, dlatego że przede wszystkim mimo tego, że, jest, że ma trzydzieści lat, jest już facetem po przejściach, ponieważ no ta jego pierwsza żona zmarła, on w ogóle z tą pierwszą żoną był dlatego, że ona była zaręczona z jego bratem, który zginął w Waterloo i tak trochę z poczucia obowiązku, bo to wiecie, wtedy małżeństwo było troszeczkę bardziej finansową transakcją niż historią miłosną, generalnie rzecz biorąc, w tamtych czasach. Więc z takiego poczucia obowiązku, no to on e, z tą Mariną się tam ożenił, oni tam się nie dogadywali, ona była w jakiejś ciężkiej depresji. E, mają dwójkę dzieci, bliźniaków, mm, e, którzy, o których Eloise nie wie, e, kiedy jedzie na tą wieś, że generalnie gdyby się miała zgodzić na to małżeństwo, no to też będzie, e, no, no musiała spełnić tą rolę matki dla tych dzieci. E, one mają osiem lat, te bliźniaki, w momencie, kiedy ta powieść się tam e, zaczyna, e, z którymi on ma duże problemy wychowawcze, e, dlatego że sam był e, raczej mocno bity i prześladowany przez własnego ojca, który miał tam, wiecie, jakiś angielski kompleks bycia po prostu idealnym, e, lordem czegoś tam. E, także e, tak to wygląda i on po prostu bardzo nie chce powielać tych błędów, co oznacza, że de facto troszeczkę swoje dzieci unika i nawet um, no nie angażuje się w ich wychowanie, ponieważ no po prostu się boi, że albo nie wytrzyma i że nie wytrzyma, e, nie utrzyma nerwów na wodzy i że albo je uderzy, albo coś powie źle, albo wiecie, jakoś jest, no po prostu zrobi coś źle tak, że, że ostatecznie to zadecyduje o ich złym charakterze w przyszłości, czy o jakichś tam, wiecie, traumach i tak dalej. No więc jest bardzo, bardzo ciekawym człowiekiem, bo on tak naprawdę bardziej szuka matki dla tych dzieci na początku niż, niż żony dla siebie. W ogóle ma jakiś taki dziwny koncept, no bo po prostu nigdy nie był tak naprawdę w szczęśliwym związku, więc jakby no oczekiwania miłosne ma w podłodze. Także no te charaktery są bardzo bardzo daleko od siebie, a z drugiej strony no wiele ich, że tak powiem, w końcu łączy. Bo no Eloise to jest taka, wiecie, jak na tamte czasy oczywiście silna femina, a on z kolei jest kompletnie zagubionym człowiekiem, który jest generalnie dobrym człowiekiem, natomiast bardzo sobie sam przeszkadza, żeby to swoje, ten swój potencjał osiągnąć. A co ciekawe, on jest w ogóle też, co też musi pasować, bo Eloise e, lubi, że tak powiem, e, osoby trochę bardziej ciekawe niż tylko posiadacze ziemi i wydawanie pieniędzy. To akurat podzielamy, bo mnie na przykład jakby ludzie, których pasją jest tylko i wyłącznie wydawanie pieniędzy, w ogóle też nie interesują. No i on jako jeden z niewielu tych lordów ma zajęcie, ponieważ jest wyuczonym botanikiem. Że on jej tam wysyła jakieś w tych listach też te suszone kwiaty, coś tam jakby ją też interesuje to, że, że on jednak ma jakieś zajęcie, co jest też raczej niespotykane w ogóle w tych elitach. Te elity to raczej, no wiecie, żyją plotkami i po prostu zakupami. No, tak, tak wszędzie to się raczej nie zmieniło zbyt wiele. Szczególnie te osoby, które, że tak powiem, nie muszą pracować na swoje pieniądze. A tak to wygląda w Wielkiej Brytanii w tamtych czasach, więc to jest właśnie też fajny kontrast po prostu do tego. Eloise, tak jak, jak, jak i ja, lubi faceta z jakimiś zainteresowaniami. E, lubi kogoś, kto ma jakieś pasje. Dla mnie też to jest jeden z ważniejszych w ogóle elementów międzyludzkich, nie tylko w takich relacjach damsko-męskich, tylko w ogóle bardziej mnie ciągnie do takich ludzi, którzy mają jakieś zainteresowania, którzy są ci czymś zaciekawieni albo sami robią coś ciekawego. Um, I to, wiecie, nie musi być nic wielkiego, ale po prostu nie lubię, no wiecie, po prostu takie osoby, takie osoby wolę, czymś szczerze zainteresowane i czymś poświęcające swój czas, a nie tylko, że tak powiem, e, konsumpcji. E, no, także to są w zasadzie te, e, e, to, co się dzieje na początku powieści. No i później mamy tak naprawdę ich historię miłosną, em, która jest właśnie, no mówię, taka troszeczkę nieoczywista, bo tam jest, że tak powiem, dużo znaków zapytania. E, I odnośnie ich relacji, jak to będzie wyglądać między nimi. Skoro on bardziej chce matkę dla tych dzieci niż żonę, no to on musi jakby się dowiedzieć najpierw sam od siebie, co on by w ogóle chciał od tego związku, coś tam, coś tam. No a ona, że tak powiem, jest przed ogromnym, e, trudnym wyborem, dlatego że ma dwadzieścia osiem lat, już teraz nie ma nie wiadomo ile opcji. E, podoba jej się ten Filip, ale nie jest pewna, czy jest w stanie go kochać, no i jeszcze te dzieciaki. Na to wszystko, e, którymi trzeba się zająć, którymi trzeba poświęcić czas, no i że tak powiem, no nie, na pewno nikt się nie spodziewał, e, Eloise się nie spodziewała, że od razu zostanie matką ośmiolatków, no nie? E, także rzeczywiście tutaj e, tych znaków zapytania w tej powieści jest bardzo dużo i one są, że tak powiem, w trakcie, w trakcie tych ich rozmów i różnych przygód i tam różnych rzeczy, One są te pytania, że tak powiem, po kolei rozwiązywane i mi to naprawdę bardzo, bardzo odpowiadało. Czyli, że tak powiem, były troszeczkę też więcej takich zwykłych, ludzkich problemów na zasadzie, czy jesteśmy kompatybilni, czy, czy będzie nam się zgrywało to wszystko, nie wiem, finansowo, czy mamy podobne wartości, czy mamy ten... Tak jak to rzeczywiście, nawet teraz bym powiedziała, troszeczkę bardziej wygląda, że jakby, wiecie, jakby romantyzm jedno, nie? On też tam jest yy, i w dużych ilościach, żeby było jasne. Ale też yy, w momencie, jak już jesteśmy troszeczkę starsi, troszeczkę wiemy, jak życie wygląda, podchodzimy też do tego w pewien sposób praktyczny, czyli próbujemy zobaczyć, czy jesteśmy kompatybilni też tak, wiecie, życiowo. A nie tylko w momencie, kiedy są fazy, że tak powiem, tej, no, ten high, czy po prostu ta ten romantyzm, że tak powiem, zawłada waszym, naszym życiem. Więc to jest bardzo, bardzo uważam fajna historia właśnie na tle całej ten, nie, nie było żadnego takiego, mm, e, wiecie, mm, no nie było, że tak powiem, takich starych motywów romantycznych, czyli ani to nie była historia Kopciuszka, która już raz była w Bridgertonach, ani to nie była historia jakiegoś takiego, wiecie, od, od wrogów do kochanków, czy takie, no po prostu to nie były te najprostsze motywy, które się wcześniej podobały, które w ogóle Julia Quinn robi wspaniale. Natomiast ta historia była dużo bardziej oryginalna. No i słuchajcie, wisienka na torcie całej tej książki to jest fakt, że tam jest dużo scen, gdzie pojawiają się bracia Bridgertonowie, no bo ona w końcu przecież z tego Londynu uciekła, no a to nie jest tak, że nikt się nią nie interesował przez tam, przez jakiś czas. No telefonów nie było, więc przyjechali karocą e, i słuchajcie, przyjechali w czwórkę, czterej bracia Bridgerton i po prostu te sceny z nimi, z tą rodziną były tak śmieszne. E, no bo oni się tam, wiecie, na tego Filipa rzucili, coś tam, przygwoździli go do ściany i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę za dużo zdradzać, ale mi się naprawdę bardzo rzadko zdarza, żebym się śmiała w głos w trakcie czytania książki. Uważam, że komedia jest jedna z najtrudniejszych rzeczy do napisania, tak żeby jeszcze właśnie bez mimiki, bez, e, bez e, no, tych niewerbalnych, że tak powiem, wskazówek naprawdę się śmiać. E, I ja naprawdę no rechotałam czytając tę książkę. I to mi chyba sprawiło, sprawiło największą radość, że po prostu były takie momenty właśnie bardzo poważne, kiedy tam rozmawialiśmy o tych dzieciach, coś tam i w ogóle o miłości, były też romanty, momenty romantyczne, ale były też po prostu momenty takie ściśle komediowe, szczególnie właśnie jak ci bracia się pojawiali. I to było wspaniałe. To było naprawdę e, czegoś, czego się nie spodziewałam, że, że po prostu, e, że będę się śmiała nad tą książką właśnie na, na temat tych interakcji, że oni tam po prostu rzucają takimi tekstami, no że ja po prostu rechotałam e, nad tą książką, co mi się bardzo rzadko zdarza. E, no i to po prostu absolutnie kupiło mnie, e, jeżeli chodzi o historię Eloise. E, ona mi się... Ja w ogóle Eloise lubiłam wcześniej, ona ma też taki dosyć zadziorny charakter.
E, miałabym, miałabym, powiedziałabym, że jakby ze wszystkich sióstr Bridgerton chyba jest mi najbliższa. E, tak na pierwszy, wiecie, na pierwszy rzut oka i rzeczywiście jej historia y, po przeczytaniu tej lektury, ja uważam, że to jest na pewno, y, na pewno książka numer jeden w tej całej serii, którą doczytałam dotychczas. Jeszcze oczywiście mam trzy e, tomy przed sobą, także, e, ale poprzeczka jest teraz już tak wysoko zawieszona, że wydaje mi się, że nic nie, nie doścignie raczej, że wydaje mi się, że to jest na pewno Na pewno najlepszy tom całej serii. Takie mam przeczucie. Oczywiście zmierzymy, zobaczymy, jak to będzie w, w praktyce. Natomiast naprawdę ta książka mi się podobała. No właśnie głównie z tych aspektów, um, który, o których mówiłam wcześniej, czyli że ta miłość była troszeczkę taka bardziej, bardziej pragmatyczna, bardziej prawdziwa, yy, czyli nadal mieliśmy ogromne yy, elementy tego takiego, wiecie, romantyzmu, jaki my mamy w głowach, który często w prawdziwym życiu, no to są momenty, a nie, że tak powiem, codzienność. Także bardzo dużo takich właśnie nieprzesadzonych, cukierkowych momentów również się tam znalazło, ale znalazło się również dużo takich prawdziwych, życiowych problemów, które po prostu trzeba było rozwiązać. Czy z tym wychowaniem tych dzieciaków, jakby wiecie, jak to się w ogóle zabrać, czy z tymi problemami, co ten film miał ze sobą, czy z jego przeszłością, czy też z Eloise właśnie z tym, że ona jednak nie chce, chce być tą mężatką i tak dalej, i czy że nie chce być jednak sama i, i do tego dochodzi i tak dalej. To jest no, to są takie faktycznie problemy, które mam wrażenie, że na każdym, na różnych etapach życia każdy z nas e, przechodzi. No właśnie jakby w takim sensie takie trudności po prostu życiowe, zwykłe trudności życiowe, które nawet na tych, e, na tym poziomie tych elit, gdzie oni tam mają, wiecie, służbę, kasę, co ino, e, to, no to też ich spotykają tego rodzaju po prostu, wiecie, czy osobiste tragedie, czy osobiste po prostu zagwozdki odnośnie swojej przyszłości, e, czy od tego właśnie, co nam w życiu szczęście przyniesie, bo to jest, że tak powiem, główny problem życiowy każdego z nas, jakby którą drogą podążać, w którą stronę skręcić, jaki cel wybrać, co nam to szczęście przyniesie. I to jest bardzo tutaj wypuklony motyw, który mi się naprawdę bardzo podobał, bo to jest taka bardzo uniwersalna, uniwersalna historia miłosna, mam wrażenie, mimo tego, że dzieje się w dziewiętnastowiecznej Anglii, mimo tego, że jeździmy, wiecie, karocą i że tam służba podaje te posiłki i coś tam, coś tam. No i właśnie też mi się podobało, że, że mm, w tym tomie, co ciekawe, nie ma tej Lady Whistledown, e, bardzo popularnej dla całej serii, czyli nie mamy tych plotek, nie mamy tych, wiecie, spotkań gdzieś tam, nie mamy tych bali, e, które tam są co pięć minut w innych książkach, czy jakichś właśnie takich spotkań socjalnych w Londynie, do których oni sami też zobowiązali, bo to jest ich życie, że tak powiem. Bale, ciuchy e, i podróże.
Chociaż tam oni tam mało podróżują Angola, ale dobra, no w każdym razie wiecie, jakby chodzi o to, że to jest, to jest esencja ich życia, a teraz jesteśmy na tej wsi e, i tam no nic nie ma, nie? Więc jakby jesteśmy cały czas skupieni na naszych głównych bohaterach, na ich relacji e, i nie mamy takich właśnie przerywników, nie mamy takich, że tak powiem, rzeczy, które nas od tego rozpraszają. I mimo tego, że ja osobiście Lady Whistledown uwielbiam i ten aspekt właśnie plotkarski w tej książce, no mnie bardzo satysfakcjonuje, to tu mi jej absolutnie nie brakowało. I to też mnie zaskoczyło w pewien sposób, ponieważ po pierwsze nie, nie spodziewałam się, że jednak... Spodziewałam się inaczej, spodziewałam się, że będzie ona w każdej książce, a tak ewidentnie nie jest. No i drugie właśnie to, że teoretycznie ona była taka troszeczkę bardziej, um, jeżeli chodzi powiedzmy o scenerię czy o okoliczności, trochę z mniejszym rozmachem i to sprawiło, że ja byłam w stanie się właśnie skupić na, na tej relacji bardziej, że tak wiecie, bo troszeczkę przestaliśmy się przejmować tym, co inni ludzie na, o nas myślą, czy jak to będzie wyglądać, a skupiliśmy się głównie na tej relacji i to było bardzo fajne. To było też, że tak powiem, coś innego na tle, na tle całej tej serii i naprawdę bardzo, bardzo mi odpowiadało. Także naprawdę przez przypadek w sumie wzięłam po prostu bez jakiegoś wielkich e, oczekiwań, a zaskoczyłam się naprawdę pozytywnie. Jeżeli lubicie Bridgertonów, to naprawdę Wam bardzo polecam dobrnąć do tomu piątego. W ogóle nie trzeba je czytać w kolejności, to też jest ważne, bo każda historia jest inna, natomiast wiecie, no kilka kontekstów po prostu nie będziecie znać, ale one są też tak napisane, więc jakby nawet jeżeli chcecie na jednego strzała, że tak powiem, na jeden strzał przeczytać e, mm, piątą część, e, która w ogóle jest fatalnie przetłumaczona, e, bo jest e, po angielsku To Sir Philip with Love, czyli e, tytuł, e, czyli jakby z, dla e, Filipa z miłością, jak wiecie, tak jakby, tak jakby się list kończyło mm, po angielsku, e, natomiast po polsku ta książka się nazywa Oświadczyny. No także po prostu odlecieliśmy troszeczkę daleko, ale te tytuły tam są jakoś dziwnie tłumaczone, nie wiem dlaczego. A jakby wiem, że ona tam odmawia tych oświadczeń i tak dalej, no ale dobra, ale nie możemy, nie możemy po prostu zostawić y, oryginalnego tytułu i go po prostu troszeczkę przetłumaczyć. Mm, oryginalne tytuły podobają mi się bardziej. Ale to już jest w ogóle taki, że tak powiem, e, no już na marginesie komentarz. E, Także bardzo, bardzo Wam polecam. Piąta część, Historia Eloise, na pewno moja ulubiona w całej serii. No i co? Liczę na to, że, bo teraz wiem, że w kolejności nie idzie serial. Nie ukrywam, że liczę na to, że teraz jak jest, bo trzeci tom, czwarty tom został sfilmowany jako trzeci, odwrotnie.
W każdym razie liczę na to, że teraz, po, zaraz po tym serialu, który e, będzie o Benedykcie i Sofii, o właśnie, Benedykt i Sofii, e, no to, że od razu pójdziemy do tej części, e, bo tam, e, bo liczę na to, że właśnie ujrzymy ten serial w miarę długo i że nie będę musiała na to czekać osiem lat, bo teraz raz na dwa lata wychodzi serial. Także fajnie, fajnie by było, żebyśmy już potem jednak trzymali się e, kolejności i żeby następna była Eloise. Na co bardzo czekam. Jeżeli nie słyszeliście tego przez ostatnie ileś tam minut, to mówię po raz setny, polecam. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!